Pozdrawiam wszystkich, z tej strony Waldek, kanał Fotomix. Dzisiaj chciałbym Wam przedstawić, jak przerobić swoje zdjęcie, aby uzyskało wygląd y, filmowego looku, czyli tak jak mniej więcej wyglądały filmy y, w dawnych czasach, może nie aż w tak dawnych, w latach osiemdziesiątych, kręcone na normalnych y, kliszach błonowych. Jeśli jeszcze nie subskrybujesz mojego kanału, to zapraszam do subskrypcji. Co tydzień w poniedziałek pojawia się nowy film, co tydzień są jakieś nowe wiadomości, dlatego serdecznie zapraszam. Oczywiście jak film się będzie podobał, to łapka w górę, komentujcie i wskakujemy do Photoshopa, aby dowiedzieć się, jak taki efekt uzyskać.
Audio Jungle.
Aby wykorzystywać naszą pracę, którą teraz włożymy w przerobienie jednego zdjęcia, jak zawsze mówię, możemy stworzyć akcję. W tym wypadku przechodzimy właśnie do menu akcji. Jeżeli nie mamy widocznego, to możemy to włączyć właśnie w menu w opcji Window i zafajkować pozycję Action, czyli akcję. Lub jak tutaj widzimy, skrót klawiszowy Alt F dziewięć. Tworzymy nowy katalog, właściwie można to nazwać taki zbiór akcji. Jeżeli byśmy chcieli na przykład mieć akcję, tak jak tutaj pokazuję, zmiany kolorów, to wpiszemy sobie, że nasz katalog będzie się nazywał właśnie zmiany albo po prostu kolory. Zatwierdzamy OK i mamy już katalog, w którym będziemy mogli tworzyć naszą akcję. Akcję tworzymy poprzez wciśnięcie właśnie tutaj klawisza nowa akcja i jak wcześniej, jeżeli chodzi o katalog, możemy nadać jej nazwę i przyporządkować od razu do istniejących tutaj katalogów nasz, z naszymi akcjami. Jako nazwę wpiszę filmowy look i wciskając rekord automatycznie odpala nam się, jak widzicie, zapis wszystkich naszych czynności, jakie będziemy wykorzystywali. Informuje nas o tym ta właśnie czerwona kropka, która od dawien dawna, jeszcze od czasów magnetofonów szpulowych i kasetowych, oznacza właśnie zapis na naszych wcześniej nanośnikach. Teraz będziemy zapisywali akcje. Można to już sobie wyłączyć i pierwszą rzeczą jest przejście do menu Adjustment Layer i wybranie Hue Saturation.
Tutaj z menu, jeśli klikniemy właśnie na pozycję Master, wybieramy kolor żółty, czyli yellow, i saturację jego zmniejszamy do około minus sześćdziesięciu. I teraz proszę uważać, bo będzie bardzo trudne zadanie. Przechodzimy do green, saturacja zero, cyjan, saturacja zero, blue, saturacja zero i magenta, saturacja zero. Mam nadzieję, żeście to dobrze wykonali. Jeszcze będąc przy magencie, właściwie przy kolorze, który tutaj, jak widać, tworzy takie otoczki, możemy to zniwelować przy pomocy tego dolnego suwaka. Tylko jak wspomniałem, w tym wypadku, jeżeli chodzi o magentę, która tutaj, jak widać, nie, nie zniwelowała wszystkich tych niedogodności, bo to, to można powiedzieć, że troszeczkę bije po oczach, możemy to lekko jeszcze właśnie tym suwakiem zmniejszyć, żeby nie było tak mocno rzucające się w oczy. I jak widzicie, tak to wyglądało wcześniej, tak wygląda teraz. Już mamy bardzo fajny efekt. Zamykamy okno Hue Saturation i przechodzimy jeszcze raz do menu Adjustment Layer. Wybieramy Gradient, Reverse. Jeżeli klikniemy tutaj na tą pozycję w gradiencie, możemy zmienić rodzaj naszego gradientu. Tutaj chodzi nam o ściemnianie i rozjaśnianie, przejście z czarnego w jasny. Klikam OK i jeszcze zamiast stylu linearnego radial, czyli koło, które, jak tu widzicie, te rozjaśnienie możemy kliknąć prawym klawiszem myszy i przenieść w dowolne miejsce na zdjęciu. Oczywiście w tym wypadku jako głównym elementem zdjęcia jest osoba, dlatego ustawiam to na osobie. Tutaj możemy zmienić kąt naszego właśnie gradientu. I tak jak w tej chwili jest bardzo dobrze. Skala, czyli możemy zwiększyć lub zmniejszyć jego działanie. To by było właściwie na tyle, jeżeli chodzi o gradient. Klikamy OK. I jeszcze raz Adjustment Layer. Wybieramy Selective Color na samym dole naszego menu. Będąc już w oknie dialogowym, z kolorów wybieram czerwony i tutaj ujmuję cyjan do około minus pięćdziesięciu, tak można powiedzieć, na, w zależności od gustu mamy dostać właśnie look filmowy, więc akurat to będzie się wpisywało. I yellow, czyli żółty, na około plus czterdzieści. Zdjęcie przed, zdjęcie po. Jak widać, delikatne, ale cały czas wprowadzamy jakieś zmiany, które na końcu skumulują się do odpowiedniego wyglądu. Teraz wybieramy yellow i tutaj jedynie cyjan zmniejszam do około pięćdziesięciu, minus pięćdziesięciu procent. Jak widać, ładnie podkreśliło to włosy, odcień skóry, trochę nadało zażółcenia całemu zdjęciu. Zamykamy nasze okno dialogowe. Ponownie przechodzimy do Adjustment Layer. Teraz wybieram funkcję Curves i tutaj zaznaczam punkt u góry i przenoszę najwyższy punkt całkowicie na równi z tym właśnie drugim. Daje nam to zmatowienie w światłach. Wyrównam jeszcze tutaj na środek naszą krzywą i tutaj jeszcze przeciągnę, żeby może nie tak mocno, bo dostajemy dziwne przebarwienia. Delikatnie jeszcze w dół. Tutaj, gdzie mamy R G B, czyli działaliśmy w tej chwili na wszystkich kolorach, klikając na to można działać na właśnie trzy kolory red, green, blue oddzielnie i ja w tej chwili wybiorę blue i zaznaczę tutaj kropkę i delikatnie przeniosę do góry. Teraz patrzcie, co się dzieje z naszymi kolorami, jeśli dam niebieski właśnie na tej krzywej w dół, a co się dzieje, jeśli dam w górę. Całkowicie odmienne efekty. Dlatego już tutaj w tej chwili, y, możecie wedle gustu sobie ustawić swój własny filmowy lookup. Ja dam troszeczkę właśnie tutaj do dołu i tak wyglądało wcześniej, tak wygląda teraz. Zamykam okno. Możemy teraz podejrzeć całą naszą pracę. Tak zdjęcie wyglądało przed, tak wygląda po, ale to jeszcze nie jest wszystko. Z powrotem menu Adjustment Layer i Hue Saturation.
Kolor yellow i saturacja na około minus trzydzieści pięć, czterdzieści. Myślę, że ładnie to przytłumi te żółcie, które powstały przy użyciu krzywych. Zamykam okno. Jeszcze raz menu Adjustment Layer. Teraz wybieram opcję Color Balance. Tutaj w tonach zaznaczam Shadow i między suwakiem Cyan Red dorzucam cyjanu, czyli daję na minus około dziesięć. Na suwaku Yellow Blue dodaję dziesięć. Jak widać, tutaj różnica jest kolosalna i zmiana także bardzo mocno widoczna. Zamykam okno. Jeszcze raz przechodzę do Adjustment Layer. Wybieram ponownie drugi raz już dzisiaj Curves, ale tylko po to, żeby na sam koniec delikatnie zmatowić obraz, żeby nie był tak mocno ostry. I to właśnie koniec naszej pracy. Tak zdjęcie wyglądało przed, tak zdjęcie wygląda po. Teraz jeśli wejdziemy w zapis naszej akcji, możemy zatrzymać i jak widzicie, wszystkie nasze rzeczy, które robiliśmy, krok po kroku nam się zapisały. Teraz jeśli skasuję to, co stworzyliśmy, czyli zaznaczam, a jak zaznaczamy, łapię, właściwie klikam lewym klawiszem na pierwszej warstwie, wciskam klawisz Shift, klikam na ostatniej warstwie, którą chcę skasować, łapię lewym klawiszem i przesuwam tutaj właśnie na dół na kosz. Zostało skasowane. I teraz przechodząc do naszego filmowego looka, włączamy akcję. I jak widzicie, wszystko nam się po kolei tworzy i dostajemy finalne zdjęcie.
Dziękuję za obejrzenie. Oczywiście, jeżeli film się podobał, to łapka w górę. Jeżeli macie jakieś pytania, to zapraszam do komentarzy. Oczywiście, jeżeli ktoś nie zasubskrybował kanału, to zapraszam do subskrypcji. W następny poniedziałek nowa dawka wiadomości. Używajcie. Ewentualnie możecie wrzucić jakiś link do swojego zdjęcia, które właśnie zostało zrobiono, zrobione którąś metodą, jaką pokazuję w swoich tutorialach. Zapraszam do tego. Pozdrawiam i do następnego poniedziałku. Cześć.